Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw między innymi w czwartek przed południem resort zdrowia poinformował o siedmiu nowych przypadkach zakażenia koronawirusem na Podkarpaciu. Jasielski pakiet pomocowy dla firm przyjęty. Krośnieńska Spółdzielnia Mieszkaniowa dostarcza mieszkańcom maseczki ochronne. Ruszyła dziewiąta edycja akcji humanitarnej Samorządowcy na ratunek życiu. Krośnieńskie Biuro Wystaw Artystycznych realizuje cykl B W A Krosno online. W piątek rano liczba osób zakażonych koronawirusem w regionie wyniosła sto dziewięćdziesiąt cztery. W czwartek po południu resort zdrowia poinformował o siedmiu nowych przypadkach zakażenia. Chorobę COVID dziewiętnaście potwierdzono między innymi u kobiety w sile wieku z powiatu jasielskiego, starszego mężczyzny z powiatu leżajskiego oraz mężczyzny w sile wieku z Rzeszowa. Na Podkarpaciu pod nadzorem pozostaje półtora tysiąca osób, a ponad czternaście tysięcy objęto kwarantanną. Do piątku na terenie powiatu krośnieńskiego potwierdzono dziesięć przypadków zakażenia, w samym Krośnie dwa. W powiecie jasielskim chorobę COVID dziewiętnaście potwierdzono u dwunastu osób. Dotychczas w regionie zmarło dziesięć osób zakażonych koronawirusem. Jasielski pakiet pomocowy dla firm przyjęty. We wtorek podczas sesji online jasielscy radni jednogłośnie zagłosowali za przyjęciem pakietu. Zakłada on między innymi możliwość umorzenia lub rozłożenia na raty opłat z tytułu najmu, dzierżawy lub użytkowania lokali komunalnych.
Ten kierunek, który nadajemy tymi uchwałami pomocy dla biznesu jasielskiego, dla tych, którzy poniosą jakieś straty w czasie trwania pandemii, wydaje się pierwszym krokiem bardzo słusznym, może nawet takim psychologicznie dobrym, ponieważ zbliżają się święta i w jakiś mały sposób uspokoimy w niektórych domach atmosferę, że miasto podejmuje jakieś kroki i widzi, że trzeba tym ludziom pomagać.
Podejmujemy działania, które mają zminimalizować te koszty, jakie przedsiębiorcy ponoszą. Zostały podjęte trzy uchwały, trzy uchwały, które mają na celu przede wszystkim przesunięcie terminów podatków, ale także możliwość obniżania czy też zastosowania ulg w czynszach, które przedsiębiorcy płacą na rzecz miasta. Ze swej strony zapewniam, że będziemy nadal przyglądać się sytuacji, analizować, co możemy jeszcze zrobić i tego typu uchwały będą przedstawiane Radzie Miejskiej do podjęcia.
Łącznie za przyjęciem pakietu pomocowego dla jasielskich przedsiębiorców zagłosowało dwudziestu jeden radnych. Rada Miejska upoważniła także burmistrza do obniżania czynszów.
Wielkanoc to czas szczególny w Kościele katolickim. To najstarsze i najważniejsze święto chrześcijańskie, podczas którego celebruje się misterium paschalne, czyli mękę, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. W tym roku w związku z pandemią koronawirusa święta wielkanocne będą wyglądać inaczej. Nie będzie święcenia pokarmów ani procesji rezurekcyjnej. W kościołach będzie mogło przebywać maksymalnie pięć osób. Wierni będą mogli uczestniczyć we mszach świętych za pomocą radia, telewizji czy internetu.
Pozostańmy w domach, bo milsze Panu Bogu jest posłuszeństwo, jak nabożeństwo. Będzie okazja i w dniu jutrzejszym, i Wielką, Wielką Sobotę, Wielką Niedzielę i później w te dni świąteczne obejrzeć transmisję tych mszy świętych, na które bardzo serdecznie zapraszam.
Krośnieńska Spółdzielnia Mieszkaniowa dostarcza mieszkańcom maseczki ochronne. Trafiły już do około czterech tysięcy osób. W sumie spółdzielnia roześle blisko sześć tysięcy sztuk maseczek, po jednej na jedno mieszkanie. Ostatnie maseczki zostaną dostarczone do mieszkańców po świętach wielkanocnych.
Zarząd Krośnieńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej podjął końcem marca taką decyzję, bo zastanawialiśmy się, w jaki sposób możemy pomóc mieszkańcom, w jaki sposób możemy ich chronić przed tym zagrożeniem. I doszliśmy do wniosku, że właśnie zlecenie, zakup około sześciu tysięcy maseczek, czyli na każde mieszkanie jedna maseczka, która jest przeznaczona do wielokrotnego użytku, będzie bardzo dobrym rozwiązaniem, które w jakiś sposób zabezpieczy mieszkańców przed rozprzestrzeniającą się właśnie epidemią koronawirusa.
Codziennie w budynkach należących do Krośnieńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej dezynfekowane są między innymi domofony, klamki, dzwonki, poręcze oraz skrzynki pocztowe.
Oprócz tego raz w tygodniu dezynfekujemy windę. No, jest to mała przestrzeń, prawda, więc dezynfekujemy ją kompleksowo. Także staramy się no, w jakiś sposób no, chronić mieszkańców, no, na tyle, ile możemy. Jeżeli można, to chciałem jedną rzecz zauważyć. No, niestety mamy kłopot, bo wiadomo, no, przy takiej ogromie mieszkań no, pojawiają się też awarie w lokalach i no, niestety z racji tego, że nie mamy wiedzy na temat lokali, w których są osoby objęte kwarantanną, no, jest takie zagrożenie, że no, jednak pracownicy nasi no, w jakiś sposób są, no nie mogą się czuć bezpiecznie do końca, tak? Bo takiej wiedzy nie możemy pozyskać.
Ruszyła dziesiąta edycja akcji humanitarnej Samorządowcy na ratunek życiu. W tym roku w związku z pandemią akcja rozpoczęła się nieco wcześniej niż planowano. Ubiegłe edycje organizowane były w miesiącach letnich. Inicjatorem akcji jest wójt gminy Wojaszówka Sławomir Stefański.
Rozpoczynamy w kwietniu i będziemy systematycznie zapisywać się na listę, bo to może być też tak, że będzie lista oczekujących, bo dobrze wiemy, że teraz nie możemy się w grupach spotykać, nie możemy jak gdyby tutaj no, w bliskiej odległości przebywać. Musimy przede wszystkim zachować te standardy, zadbać o przede wszystkim zdrowie nasze i osób otaczających nas i rzeczywiście kierujemy. Ja, myśl moja była taka, akurat kiedy mówimy o tej akcji w czasie Narodowej Kwarantanny, że w naszych urzędach na terenie Podkarpacia, jak i całej Polski mamy to bardzo dużą armię wspaniałych, dobrych ludzi i to w nich, w ich żyłach płynie ta krew i oni mogą się nią podzielić, ale to są urzędnicy, nauczyciele, woźne, kucharki, strażacy ochotnicy.
W ubiegłych latach do akcji włączyli się między innymi samorządowcy z Rzeszowa, Krosna i Jasła.
Ja tylko dodam, że tutaj w naszym urzędzie gminy Wojaszówka przeszło pięćdziesiąt procent pracowników oddają krew. Ja osobiście już przeszło dwadzieścia dwa lata oddaję krew, mam prawie czterdzieści litrów i zarażam, mogę tak powiedzieć, innych samorządowców z terenu Podkarpacia naszego całego, ale i z terenu Polski. Dlatego no mówię, rzeczywiście dopóki mamy, mamy po prostu siły, dopóki możemy, dopóki płynie w naszych żyłach krew, to wtedy możemy pomagać i dzielimy się.
Akcja humanitarna Samorządowcy na ratunek życiu potrwa do końca sierpnia. W związku z pandemią wiele instytucji kultury przenosi swoją działalność artystyczną i edukacyjną do internetu. Krośnieńskie Biuro Wystaw Artystycznych realizuje cykl B W A Krosno Online. W ofercie między innymi wykłady, warsztaty oraz wirtualne oprowadzanie po wystawie.
Przeszliśmy do internetu i dosłownie mówimy też, że tylko przymknęliśmy okna, bo w marcu mieliśmy zaplanowany cykl okien otwartych, czyli wydarzeń, które miały odświeżyć naszą ofertę. Wprowadziliśmy nowe logo, więc też prezentujemy już materiały w nowej odsłonie graficznej i to wszystko w pewnym sensie musieliśmy zatrzymać, ale ten moment zatrzymania dał nam też taki moment namysłu nad tym, jak i co inaczej możemy zrealizować, żeby być ciągle dostępnym dla odbiorców. I właściwie poza faktem, że bardzo lubimy spotykać się z ludźmi bezpośrednio, to jednak widzimy w tej sytuacji też dużą szansę, bo wreszcie jest taka chwila, żeby materiały, które, no, które czasem były odłożone do szuflady, teraz można było opracować w formę elektroniczną.
W sieci można znaleźć między innymi pierwszą część nowego cyklu mini podcastów To i owo w historii sztuki pod tytułem Jajko.
Czyli jak motyw jajka, kiedy się pojawił i jak w historii sztuki, w pracach różnych malarzy, różnych epok i nurtów jest obecny.
W nie tak znowu ciemnym wieku dwunastym bardzo jasne wizje dotyczące wyglądu kosmicznego jajka miała Hildegarda z Bingen. To dzięki niej wiemy też, jak takie jajko mogłoby wyglądać w symbolice chrześcijańskiej.
A poza tym już od czternastego kwietnia, czyli tuż po świętach, w każdy wtorek publikujemy podcast, w każdy czwartek zadanie edukacyjne nawiązujące do właśnie tego podcastu, czyli takiego wykładu o różnej długości między piętnaście a trzydzieści minut, którego można tylko słuchać albo słuchać i oglądać, jeśli ktoś sobie życzy. I w niedzielę o godzinie jedenastej zawsze wykład na żywo lub czytanie. Będziemy mówić o impresjonistach, bo to wiosna i jakby nie chcemy zostawiać tego, co radosne, co, co, co piękne i co nas może ubogacić też w ten sposób, ale będziemy również mówić o sztuce w czasach zarazy.
Z kolei Miejska Biblioteka Publiczna w Jaśle zaprasza do wspólnego czytania. Na fanpage'u Jasielskiej Biblioteki wysłuchać można baśni Hansa Christiana Andersena czy wierszy Marii Konopnickiej.
Nie jest ono może ładne, ale posłuszne, dobre i doskonale pływa. Mogę powiedzieć na- nawet, że najlepiej ze wszystkich. Mam nadzieję, że wyrośnie z tej brzydoty i będzie mniejsze z czasem. Za długo siedziało w jajku i dlatego jest takie niezgrabne.
Kiedy czytam w mym ogródku, kiedy szemrzą trawy, drzewa, wtedy słyszę po cichutku, coś w gęstwinie wonnej śpiewa. Coś ci śpiewa, coś ci gada, brzęczy niby złota pszczoła, różne dziwy opowiada, a kto taki, nie wiem zgoła.
Specjalną ofertę przygotował także Rzeszowski Dom Kultury. Placówka rozpoczęła nową akcję pod nazwą Hashtag Zostań w domu z kulturą, w ramach której kontynuuje swoje zajęcia w formie interaktywnego Domu Kultury w wersji online.